Cześć Billy, cześć Dane. Ale mamy dzisiaj paskudną pogodę. Musi być bardzo ciężko pracować w deszczu. O nie, Dane, zobacz! Myślę, że Billy się zablokował. Dane, a ty jesteś cały pokryty w błocie. Myślę, że powinniśmy zobaczyć się z Tomem. Cześć, Tom. Dane potrzebuje twojej pomocy. Cały jest ubrudzony w błocie. Czy jesteś gotowy, Dane? I co teraz, Tom? Mamy tutaj dużo bąbelków, Dane. To też jest deszcz, tylko ten jest przyjemniejszy.
Świetna robota, Tom. Dane wygląda świetnie. Teraz jest cały czysty. A niech to, Billy. Nie możesz ruszyć swoich gąsienic? Chyba ty też będziesz musiał sprawić wizytę Tomowi, Dane. Pa, Dane. Do zobaczenia wkrótce. Cześć, Amber. Masz przerwę na lunch? Robisz domek z karty dla małej Amber i go dekorujesz? Wow, masz tu nawet brokat. O nie, puszka pękła i cały brokat się rozpryskuje. Amber, cała jesteś nim pokryta. Lepiej szybko jedźmy do myjni samochodowej Toma. Dzień dobry, Tom. Amber miała mały wypadek. Rozbiła się jej puszka z brokatem. Teraz się bardzo błyszczy. Czy jej pomożesz? Doskonale. Wjedźmy do środka. Od czego zaczniemy, Tom? Dobry pomysł. Użyjemy prysznica, żeby zmoczyć Amber. I co teraz, Tom? Trochę mydełka zmiękczy ten brokat. Wciąż się błyszczysz, Amber, ale przynajmniej jesteś czysta. Tylko jak ściągniemy ten brokat, Tom? Jest bardzo klejący. Doskonale! Te kulki będą ściągać brokat z całej powierzchni Amber. To działa! Teraz cały brokat jest na tej kulce. Czas na płukanie. A teraz wystarczy cię tylko osuszyć.
Proszę bardzo, Amber, jesteś już sucha. Co tam masz, mały Tomie? Niespodziankę dla Amber? To takie słodkie. To kokardka pokryta brokatem. Ale ten można łatwo zmyć. Dziękujemy, mały Tomie. To był bardzo dobry pomysł. Teraz jesteś już gotowa, Amber. Nie zapomnij wziąć cukiereczka w drodze do domu. Trochę perfum i będziesz pięknie pachniała. Dobra robota, Tom. Bardzo ci dziękujemy. Teraz możesz wracać do szpitala, Amber. Może użyjesz taśmy z brokatem na następny projekt? Do zobaczenia, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku. Co ci się stało, mała Suzy? Aha, robiłaś balony z gumy i wszystkie wybuchły na ciebie? Nic się nie martw. Myjnia samochodowa Toma na pewno cię wyczyści. Chodź ze mną. Jedź za Tomem, mała Suzy. On zabierze cię do swojej myjni i wyczyści. Od czego zaczniemy, Tom? To będzie dobry pomysł. Woda pod ciśnieniem zmyje tą gumę. Ale na pewno będziemy potrzebować lepszego czyszczenia. Co powiesz na miłą, bąbelkową i relaksującą kąpiel, Suzy? A teraz wyczyśćmy cię z resztek tej gumy. Teraz czas na szczotkowanie. Czy jesteś gotowa?
Wyglądasz już znacznie lepiej, mała Suzy. Opłuczmy cię teraz. Zimno? Nic się nie martw. Tom zaraz włączy suszarki. One cię ogrzeją. Już cieplutko? Co myślisz, Tom? Czy mała Suzy jest już gotowa? Dobry pomysł. Wypolerujmy ją tak, żeby znowu lśniała. Już prawie gotowe. Jesteś gotowa na polerowanie? Wyglądasz cudownie. Jak się czujesz? To był kawał dobrej roboty, Tom. Tylko uważaj. Uff. Mało brakowało. Proszę bardzo. Pa, mała Suzy. Trzymaj się z daleka od gumy. Do zobaczenia następnym razem, Tom. Hej, Matt. Czekasz na piratów drogowych? Jerry nie jest piratem, przynajmniej teraz. Więc dlaczego za nim jedziesz? Ma zepsute światło? Lepiej powiedzmy mu o tym. Ale Matt, Jerry myśli, że go ścigasz.
On próbuje teraz uciec. Jerry stara się, żeby cię zgubić w polu. Lepiej szybko jedźmy za nim. O nie, Jerry ucieka. Wszystko w porządku, Matt? Chyba nie widzisz za dobrze. Ubrudziłeś się, a Jerry uciekł ci.
Mhm.
Może pojedź do myjni samochodowej Toma, żeby się oczyścić. Hej, Tom! Myślę, że mały Tom chciałby jakąś przekąskę. Matt ubrudził się jadąc przez pole. Czy możesz go oczyścić? Wjedź na tą platformę, Matt. Ta woda oczyści większość brudu. Używasz mikrofalówki? Jak to oczyścisz z Matta? Okej, zobaczymy. Co się dzieje? Czy to popcorn? Ach, widzę, mikrofalówka podgrzała kukurydzę, która się zatkała w macie i zrobił się popcorn. Doskonały pomysł, Tom.
Mhm.
I co teraz, Tom? Masz nową maszynę, która pomoże Matowi? Pomalujesz Mata? Nie sądzę, żeby chciał być pomalowany. Ta farba nie ma koloru? Ach, widzę, to lakier. Dzięki niej nie będzie już się brudził w błocie. Jak się czujesz z tym, Matt?
Oh.
Masz rację, Tom. Matt czuje się i wygląda świetnie. Dziękujemy za pomoc. Nie chciałbyś żadnego cukierka?
Mavinu baba.
Ha, już masz popcorn.
Mhm. Mhm.
Myślę, że Tom ma coś dla ciebie, Matt.
Teraz wyglądasz naprawdę cool. Dziękujemy ci, Tom, pa pa. Tam jest Jerry i Matt. Teraz ma szansę go złapać. Do zobaczenia, przyjaciele. Ale dzisiaj mamy ponury dzień w mieście samochodów. Hej, mały Czarku. Cześć, Pikla. Czy to przez ten deszcz nie możecie się bawić? Patrzcie, nadlatuje Hektor. Jesteś zbyt mokry, żeby latać. Chciałeś się pobawić na placu zabaw? Piklo, Czarku, czy pobawicie się z Hektorem? Wygląda na to, że Hektor ma już jakąś zabawę. Hektor mówi, że wie, gdzie można znaleźć więcej takich kałuż. Wow, ta kałuża jest przerażająco wielka. Hektor nawet się nie zawahał, żeby do niej skoczyć. Chwila, moment, gdzie on zniknął? Uff, mało brakowało, Hektor. Przestraszyliśmy się. Ale się ubrudziłeś, jesteś cały w błocie. Nawet twoje śmigła. Lepiej szybko pojedźmy do myjni samochodowej Toma. Hej, Tom! Śmigła Hektora są zablokowane przez błoto. Czy mógłbyś go przeczyścić? Doskonale. Dzieciaczki, wprowadźcie Hektora do myjni Toma, a Tom zaraz weźmie się do roboty.
Od czego zaczniemy, Tom? To jest kupa brudu. Masz rację. Najpierw musimy spłukać te błoto wodą. Czas na kolejny krok. Czarku, Piklo, chcielibyście z nim pojechać? Dobrze, zobaczmy, co Tom dla nas przygotował. Kąpiel bąbelkowa ze szczoteczkami? To brzmi cudownie. Będzie idealny do usunięcia tego błota. Aż sam jestem ciekaw, żeby zobaczyć, jak to będzie działać. Doskonale. Teraz kolejna faza, czyli szczotkowanie. Dzięki nim powinniśmy oczyścić śmigła Hektora, tak żeby znów mógł latać. Świetnie! Błoto schodzi. Dobrze, zobaczmy, czy teraz możesz ruszać swoimi śmigłami. Ciekawe, czy Tom ma jeszcze jakieś narzędzia, które pomogą oczyścić twoje śmigła jeszcze bardziej. Tom, chyba Hektor potrzebuje jeszcze więcej pomocy od ciebie. Co myślisz? Masz tu ogromną wykałaczkę? Chyba będzie idealna. Nic się nie martwcie, dzieciaczki. Ta wykałaczka sprawi, że Hektor znów będzie mógł latać. Dobrze, zakręćmy nimi teraz. Wygląda na to, że wykałaczka podziałała. Hektor, lepiej szybko wyląduj, bo zaraz wylądujesz na suficie. Dobrze. I ostatni krok, czyli suszenie. Świetnie, wszystko się udało.
Zanim wrócicie do zabawy, Tom chciałby, żebyście coś dla niego zrobili. Wszyscy razem. Co to jest? Wosk? Teraz, jeżeli znowu zacznie padać, woda po prostu spłynie po tobie. Będziesz mógł się bawić nawet w deszczu. Tylko nie skacz więcej do wielkich kałuż. Dziękujemy ci, Tom. Do zobaczenia w następnym odcinku.